Witajcie widzowie w nowym odcinku. Ja znowu gram w Nextbots in Backrooms. Dobra, wchodzimy sobie. Jakby co, ja będę nagrywać inne serie, także no, nie opuszczajcie tego kanału, tylko oglądajcie dalej, subskrybujcie mój kanał i życzę miłego oglądania. Okej, lecę. Ui, ui, siema. Lecę. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w tej grze, ja wam mogę powiedzieć, ale już chyba wam mówiłem, nie wiem. Tu trzeba oczywiście przetrwać jak najdłużej, zbierać te klejnoty. Co tu są? No, dobra. Zebrany. Teraz ten. O nie, to już jest ne! The bot. Dobra. Okej. Och, reklama. Dobrze, już po reklamie. Także my lecimy dalej. O, patrzcie. Ej, tu się można tak wspinać, nie? Jak jest tak krzywe trochę. Także jak już się, jakbyście chcieli ominąć jakiegoś nextbotsa, który idzie prosto na ciebie właśnie tam, to możecie właśnie takiego trika zrobić. Ja jeszcze dzisiaj będę może grać na innej mapie. No ja nie mogę, musiałeś, nie? Musiałeś, nie? Okej. O, dobra, mogę grać jako Nextbot. Dobra, ja już jestem jako Nextbot. Już lecimy na jakichś tam graczy. Na różnych idziemy. Właściwie polujemy na wszystkich, jak ich zdobędę. Ale nie, raczej znajdę. No. Dobra. Kurde. Mm. Siema, widzę cię. Siema. No i nara. Nice. Nie wiem dlaczego, ale jak to miałem poprzednim razem tą grę, to nie było takich efektów. Na przykład, no, że taka krew się rozpryskuje, nie jak kogoś zabijesz. Ym... Także nie wiem, dlaczego tak jest. Nie wiem, może to jest jakaś aktualizacja. Może była aktualizacja jakaś, nie wiem, nie patrzyłem na Google Sklep. No, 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 no ja, ja nie mogę. Dobra, nie, tak nie można robić. Zresztą te inne Nextbotsy to, to w ogóle nie są ludzie, to są, no, botsy. <laughs> Dobra, mi się już kończy. Dobra. O nie, dobra, jestem tu. O, teraz bym wpadł do wody.
Siema, malutki. O, o, tu jest ten nextbot, którego ja miałem teraz. Mm. A, come on. No ja chcę tylko ten klejnot zdobyć. No what the. No i zdobyłem go, ale też zginąłem. Dobra. No i reklama oczywiście. A, chwila, co mi się tu porobiło. Yy, dobra. Dobra, już po reklamie. Lecimy dalej. Okej. To jest ten dzieciak. O! Wow, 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 wow. Dobra, my lecimy tam na górę, bo tam teraz jest klejnot. Ja ostatni odcinek będę robić ta, tam, gdzie będę robić same triki. Na przykład właśnie będę tak skakać. O, ja! Co to było? A nie, nie udało mi się. A, jeszcze jedna ciekawostka. Jak jesteście nextbotsem i się zatrzymacie, to wtedy nie, nie tracicie szybkości. A jak jesteście czło... O, wiekiem, no to tracicie szybkość. Hm. Sima. Dobra. Jak zginę, to kończę odcinek, mówię wam. Bo potem to się długo przesyła. A. A zresztą ten odcinek już trwa. Uwaga, uwaga, nie wiem. No, come on. Dobra. Zebrałem klejnot. Tam jest następny. Siema, tańcząca dupa. <laughs> Nie, nie! Dobra, jak powiedziałem, jak się, jak się zabije, no to kończę odcinek, więc ten odcinek był krótki, wiem. Cóż, ale jak powiedziałem, tak też zrobiłem. Także do następnego odcinka. Przypominam wam, że macie subskrybować mój kanał, bo ja chcę mieć jak najwięcej subskrypcji i chcę w pół roku zdobyć aż tysiąc subskrypcji. Nie wiem, czy to się uda, ale subskrybujcie mnie, oglądajcie. No. Także do następnego.